Witam, ja jestem Makintosh, a to kolejny odcinek z serii Let's Play Rayman 2 The Great Escape. W dzisiejszym odcinku Zatoka Wielorybów. Nie pamiętam, o czym mówiłem ostatnio, także nie będę żadnych kontynuował tematów, skupimy się na grze. W tym poziomie spotykamy nowy typ przeciwnika. O, już go widzicie. Jest to Barrel Pirate, bo nie ma polskiego tłumaczenia. I na całe szczęście, że nie ma polskiego tłumaczenia, bo bałbym się, w jaki sposób nasi tłumacze by to przetłumaczyli. Tak, na początku próbowałem go zabić, pokonać, przepraszam, w tej grze się nikogo nie zabija, pokonać tego robopirata, używając naładowanej pięści, ale jest to mało efektywne, po prostu proponuję, żebyście uderzali w niego, ile fabryka dała, i chowali się od czasu do czasu, żeby was nie trzasnął swoim piorunem, którym strzela. I tak, jak zapewne wiecie, Rayman jest platformówką, no to jaka by to była platformówka, gdyby nie było w niej poziomu wodnego, no bo w sumie to poziomy czysto skakanie, etc. już mieliśmy za sobą. Jakieś ślizganie się po wodzie też już mieliśmy za sobą. Czyli wypadałoby zrobić wreszcie poziom wodny, nie? I tak, i to będzie właśnie poziom wodny, dużo nurkowania, pływania i jest to jeden z moich ulubionych poziomów. Pomimo tego, że jest pod wodą, co trochę denerwuje w niektórych momentach, bo jak wiadomo, Rayman jednak oddycha, więc będziemy musieli w jakiś sposób zdobywać tlen. Tak, przed chwilą byłem po te czerwone lumki. Po prostu nie mogłem się im oprzeć. I tak, na tych tutaj wiszących linach rozstawionych główna zasada jest taka, że te piranie atakują nas w to miejsce, w którym przed chwilą byliśmy i jest tak zwany, ja to nazywam martwym spotem, ponieważ są obszary, w których one nas nie zaatakują. Nie wiem, czy to po prostu błąd twórców gry, czy jakoś błąd skryptowania ich. I tak jak widzicie, kolejna walka z piratem. Tak, teraz będzie już to częstsze walczenie z piratami, no bo gra zaczyna się robić wreszcie trudniejsza i bardziej wymagająca. Chociaż piratów pokonuje się dość łatwo, ale pomijmy to. Tak, pomijmy. I tak jak już mówiłem, ten poziom, pomimo tego, że na razie nie widzicie tutaj części dobra, była mała część pływania na samym początku, ale ten poziom jest stricte wodny. I mogę wam powiedzieć, że już zdążyłem nagrać następny poziom, tak? To jest takie moje małe podejście do gry pod tytułem a zagrajmy sobie w Raymana, ale w sumie ten poziom jest dość krótki, więc przejdę jeszcze jeden.
I dostałem ataku nerwicy popostrzałowej, ponieważ następny poziom mam nagrany w 6 albo w 7 częściach. No oczywiście ja to skrócę odpowiednio, żebyście nie nudzili się tym, co się w tym poziomie tak dokładnie i nie dzieje, bo do wielu miejsc po prostu trzeba dotrzeć i to jest mordęga. No i teraz jak widzicie, tu jest jakiś pirat śpiący, no to będziemy musieli z nim pewnie walczyć, no bo jakaż inna filozofia walki z piratami. I tak, i tutaj znalazłem mały błąd gry też, widzicie? Nic nie odebrał temu piratowi, pomimo że go trafiliśmy. I to jest jeden z tych piratów, którzy usilnie próbują zacząć walkę wręcz z Raymanem. No i niestety nie wyszło mu, jak zwykle zresztą. No i tak, musimy dostać się tam na górę, na ten balkonik, więc, a on jest trochę oddalony, więc zapewne już zgadliście, oglądając mojego let's playa, czy też grając Raymana, że do takich rzeczy to są różowe lumki. Dlatego też musimy znaleźć różowego lumka. A że nie mamy gdzie iść i słyszymy ewidentnie, że gdzieś tu jest ukryta klatka, no to ją rozbijamy i siu, i mamy różowego lumka. Tak, następnym poziomem, dobra, nie będę mówił, co będzie następnym poziomem, kiedy nie skończyłem jednego poziomu. Muszę wam się pochwalić, że jakiś czas temu, znaczy jakiś czas temu, dopiero teraz otrzymałem Raymana dwójkę. Ponownie kupiłem Raymana dwójkę. I to nie jest Rayman dwójka zwyczajny, bo kupiłem osławionego Raymana 2 Revolution, czyli wersję na PlayStation 2, która jest tą grą w pełnym słowie znaczenia, ponieważ wnosi tyle nowych rzeczy, ma tak poprawioną grafikę, plus jest ten wspaniały voiceover, że po prostu szczena mi opadła, jak grałem przez 5 minut. No i tutaj to fioletowe pod nami, co właśnie wam pokazałem, to wielorybica Carmen, kolejny z naszych przyjaciół, przepraszam, to jest nasza przyjaciółka, tak. To kolejna z naszych przyjaciółek. W sumie Lee i wielorybica Carmen. Więcej przyjaciółek. A nie, jeszcze żona Globoxa. Przepraszam, zapomniałem o niej. I tak, i tutaj dostajemy na chwilę muszlaka, żeby się nim pobawić. Jedyny krytyczny moment to właśnie ten przeskok. Należy wcisnąć spację, aby przyspieszyć, dostać turbo i tak dalej, żeby go po prostu przeskoczyć, a ten przeskok zadziała jak Jak taka wyskocznia. No i wreszcie dotarliśmy do tego mojego ulubionego momentu, czyli do momentu, w którym będziemy pływać pod wodą i to długi czas. Carmen, jak może wcześniej to pokazała, nie zwracałem uwagi, po prostu już za dobrze znam ten poziom, żeby i ogólnie tą grę, żeby czytać każdy pojawiający się tekst. Niektóre z nich pokazuję wam specjalnie tylko dlatego, żebyście wy wiedzieli, o co chodzi, jeżeli sami nie macie tej gry, a chcielibyście w nią zagrać, albo po prostu oglądacie tego let's playa. Carmen wypuszcza bąbelki powietrza, które działają tak samo jak niebieskie lumki, czyli po prostu podreperowują kondycję naszego oddechu. I tutaj taki długie przejście pomiędzy tą częścią poziomu a następną i tym ładowaniem. O. I ten moment to właśnie ten mój ulubiony moment. Nie możemy nigdzie się wychylić, żeby pobrać powietrze, a pojawiają się piranie. Tak, jesteśmy w zatoce, jesteśmy chyba nawet w wodzie słonej i są tu piranie. Nie dyskutujmy z logiką takich gier, bo może te piranie ze świata Raymana to są takie inne piranie niż te nasze. Ogólnie sprawiają one problem w tym, że, o właśnie tak jak ta tu przed chwilą, zjadają te bąbelki powietrza. I żeby je przestraszyć, musimy strzelić, a one muszą znajdować się w linii tego strzału. Nie musimy ich trafiać, tak ich nie pokonamy. One po prostu muszą zostać czymś spłoszone. I dobra porada dla mnie, nie dajcie zjeść piraniom więcej niż dwóch baniek powietrza, bo to się może źle skończyć. No, mnie się udało tak na granicy bardzo, bo zobaczcie, że dość mało powietrza będę miał przed momentem wychylenia się. A i pokażę wam taki małą ukrytą rzecz, otóż pewną jaskinię, którą znalazłem dość niedawno temu. Tak naprawdę zawsze ją tam widziałem, ale zszedłem do przodu gry i zawsze znajdowałem wszystkie lumki w tym poziomie, więc pewnie to jakaś tam, wiecie, jakaś wklęsłość, żeby tylko zwabić tam gracza, żeby pomyślał sobie, o tam coś może być. Rzeczywiście było życie. Jeżeli kiepsko u was z życiem, no to tam możecie to życie znaleźć. I co mogę jeszcze powiedzieć o tym poziomie? Wrócę się do początku poziomu, ponieważ ten poziom jest dość ciekawy z tego względu, że jako jeden z niewielu poziomów zaczyna się w pirackiej budowli. Także jest ciekawie. I teraz tak.
Jesteśmy w rozbitym statku piratów. No po prostu super. No, dość powiem wam, że ciekawy pomysł. Jest to jeden z tych statków, który miał zabić Raymana. I teraz dwie możliwości wejścia. Albo możecie się wspinać po tych linach zawieszonych, po tej siatce z lin zawieszonej, albo możecie po prostu sobie poskakać po tym maszcie. I radzę wybrać tą drugą metodę, bo jest szybsza, plus macie łatwiejszy dostęp do tej klatki. Tak, do tej wspaniałej klatki. 3 na 4. Oczywiście nie mogłem się oprzeć zebrania wszystkich czerwonych lunków. I tak, może już przestanę mówić o tym poziomie, a powiem wam, co czeka nas wkrótce. Jako już może wspominałem wcześniej, mam sesję, więc nagrywanie let's playa jest dość utrudnione z tego względu. Ale i tak cieszcie się, bo nagrałem dwa poziomy i wyjdą one dość szybko, o ile zrobię szybko do nich komentarz, także powinny być. Nie oczekujcie, żeby były, wiecie, jeden w poniedziałek, drugi w środę, trzeci tak jak w piątek, czyli tak jak normalnie wam obiecałem. Mogą się pojawiać w inne dni, po prostu jak mam czas, tak będę wrzucał. Z tych też dobrych wiadomości, sesja kończy się 29. Także potem będę mógł sobie zrobić dłuższe posiedzenie z Raymanem dwójką. A i muszę wam powiedzieć, że już jesteśmy naprawdę w następny poziom to już będzie... Przekroczymy połowę gry, o tak wam powiem. No i następny poziom, jako że już jesteśmy na końcu, to będzie kolejna ze świątyń, czyli znajdziemy następną maskę. No i będzie to poziom podzielony na dwie części. I te dwie części, z tego co tak liczyłem, nawet po skróceniu filmików, będą w dwóch odcinkach, czyli jeden poziom będę przechodził na 4 filmy. No, powiedzmy, że to jest najdłuższy poziom w grze, ale chyba jest jeden dłuższy. Ale nie jestem pewien, nie będę wam mówił, zobaczymy jak mi wyjdzie z nagrywaniem. No cóż, no i co mogę wam jeszcze powiedzieć? Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia, bo to by było na tyle w tym odcinku. Cześć!